Wiecie, nie mogę się w Polsce odnaleźć dlatego, między innymi dlatego,
No, zobaczcie sobie ten filmik. Pani wróciła do Polski po dwudziestu latach w Niemczech i opowiada, jak jest strasznie rozczarowana. Jej rolki mi się pokazują już od jakiegoś czasu, więc to nie jest tak, że ona po prostu jednorazową sytuację miała, tylko już jest tam od dłuższego czasu w Polsce i po prostu ciągle się nie może przyzwyczaić. Bo jest coś takiego, jak o szoku kulturowym w jedną stronę się mówi, ale o szoku powrotnym kulturowym, którą, który mają Polacy wracający do Polski, mało kto sobie z tego zdaje sprawę i często jak widzę właśnie takie osoby, które mieszkają w Niemczech i tutaj sobie nie zapuściły korzeni, na przykład nie są ciągle zadowolone, bo wiadomo, praca nie ta, język trudny i tak dalej, no i tak patrzą z takim utęsknieniem i z taką idealizacją na Polskę, no i przyjeżdżają i okazuje się, że nawet nie wiedzieli kiedy, ale przyzwyczaili się do tego, że po prostu tutaj jest inne traktowanie człowieka, są, ludzie są bardzo uprzejmi, tak? Gdzie często słyszę zarzuty, że właśnie Niemcy są em, zakłamani, bo oni są mili, ale na pewno za plecami cię nienawidzi, nie? Bo ktoś, ludzie często przyjeżdżają z Polski, oni nie mogą sobie w ogóle w głowie tego ułożyć, że po prostu ten Niemiec, on jest miły, bo oni po prostu są mili. No i co, nawet jeśli, nie, ja nie wiem, co oni myślą, bo ja też nie umiem czytać w myślach, no nie, ale wszyscy sobie, nie wszyscy, tylko część tam, tych osób sobie właśnie tak tłumaczy, że oni na pewno za plecami o nas źle myślą, bo jak ludzie żyją w takim negatywizmie, no nie? A ja mam wrażenie, że tutaj właśnie tak nie jest. Ja się przyzwyczaiłam do tej niemieckiej uprzejmości i powiem Wam, że ja kiedyś też idealizowałam Polskę i chciałam właśnie wrócić przez pierwsze moje, pierwszy mój czas tutaj. Ja przyjechałam tutaj, żeby się nauczyć języka niemieckiego, bo widziałam, że są fajne ogłoszenia o pracy właśnie z niemieckim. No i jak już stwierdziłam, że okej, już znam ten język na tyle, że mogę coś tam popróbować, to byłam, wiecie co, nawet na etapie wysyłania C V i szukania pracy to było inaczej niż tutaj, tak? W sensie nie było, tu było bardziej uprzejmie, że na przykład ktoś ci nie chciał, to ci odmówił kulturalnie, a tam, no nie wiem, jakoś tak, no odstręczyło mnie to już wtedy. No i tak stwierdziłam, że no jeszcze dam Niemcom trochę szansy, no nie? No i zostałam już, leci, nie wiem, czternasty ro-, czternasty rok czy ile. I jestem cały czas zadowolona i w ogóle nie myśl, nawet nie chciałabym już wrócić, bo w sumie nie widzę za bardzo plusów, e, widzę więcej minusów, <laughs> a na świecie jest tyle fajnych krajów, ciepłych i tak dalej, że jakbym miała wyjechać, może wyjadę, to myślę, że w innym kierunku. No, tak więc obejrzyjcie sobie tamten filmik, jeśli rozważacie wyjazd. Mm, no, to y, widzę właśnie takie osoby, które tak, och, już się nie mogę doczekać, w ogóle jakieś takie, to jest takie wręcz mm, <laughs> No bo mi brakło słowa, wręcz takie ekstatyczne, że wreszcie będę sobą, wreszcie będę żyć, wreszcie wszystko będzie fantastycznie i idealnie, wreszcie moje dzieci będą mieć mamę taką jak trzeba. A tu się okazuje, że przyzwyczailiśmy się i jednak jest zderzenie z twardą rzeczywistością. Nie zawsze, nie zawsze, bo niektórzy mają na przykład super rodzinę w Polsce, wielorodzeństwa, super relacje, no nie? No i będzie fajnie, no nie? I wylądują sobie na takiej mięciutkiej poduszeczce. Szczególnie jak tutaj dobrze wykorzystali czas, fajnie sobie zgromadzili kapitał, wykorzystali to do wybudowania na przykład nieruchomości, tak jak dużo osób robi. No, no i, i wtedy jest fajnie, tylko mm, no tutaj tak jak w tym przypadku bywa po prostu różnie. Dajcie znać, co myślicie w komentarzu.